Zdobywca trzeciego miejsca w dzisiejszych zawodach inaugurujących otwarcie nowego toru W R T Karting, Wojtek Grzyb. Jak wrażenia po biegu finałowym?
A bardzo fajnie, ciężko było, no ale daliśmy radę tutaj dojechać na trzecim miejscu. No, ciągnąłem się za moim starszym bratem Michałem. No cóż, cóż, nic dodać, nic ująć, no.
Wystartowałeś z której pozycji?
Z piątej startowałem.
Brawo, czyli dwa miejsca do góry. Wyprzedziłeś dwóch zawodników. Trudne było wyprzedzanie?
Znaczy, akurat atakował mój brat i udawało mi się za nim też pociągnąć, więc no.
Czyli zadziałała praca zespołowa.
To dokładnie.
Jakie dalsze plany? Czy zawody kartingowe traktujesz jako rozrywkę weekendową, czy wiążesz z tym jakieś poważne plany?
Znaczy, ścigam się na otwartych torach. Yy, Właśnie po tych zawodach wyjeżdżamy jutro do Włoch. Yy, Ścigam się w kategorii K Z, jedziemy właśnie teraz na treningi. No i ogólnie takie hale to przyjeżdżamy, żeby trenować nasze umiejętności.
Okej, czyli mamy do czynienia z profesjonalnym młodym zawodnikiem. W takim razie ze swojego profesjonalnego punktu widzenia oceń proszę nową nitkę toru W R T Karting. Jak ci się podoba tor po zmianach?
Tor ogólnie jest bardzo fajny, poszerzyła się nitka toru. Yy, Przyjechałem tutaj dzisiaj pierwszy raz, przyjechałem dwa razy i udało mi się dostać na szczęście do finału. Dawniej jak się tutaj ścigało, to jeździliśmy bardziej na czasy, a teraz zaczęły się wyścigi. I oceniam tor na udany.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.